Hejka, witam się z Wami w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj pada deszcz ze śniegiem, ale i tak z przewagą deszczu. Jest brzydko, kolejny dzień z rzędu. Kiedy w końcu wyjdzie słońce? Czy ja mogę zamówić słońce? Tak samo z wyjazdem do Kazimierza. Mieliśmy jechać do Kazimierza w grudniu, no i cały czas zwlekamy, bo chcielibyśmy naprawdę ładną pogodę. A jak będzie tak lało, no to nie będziemy przecież chodzić z parasolkami. Ja bym chciała normalną, ładną pogodę, albo słonecznie, albo żeby chociaż śniegu napadało, to byłoby tak bardziej klimatycznie. Jak to teraz z tym Kazimierzem zrobić? Nie wiemy, mieliśmy jechać przed świętami. Czy uda się w tym tygodniu? Nie wiem, bo ogólnie to będzie taki jednodniowy wypad. A jeśli się nie uda, to planujemy po prostu po świętach. Między świętami a Sylwestrem. <laughs> Co ty robisz? Nie, please no!
O, figura.
Dzięki.
<laughs>
No dobra, chodź, powiemy to.
No dobra, to ogłosimy tym kilku osobom, które oglądają tego vloga i w ogóle nie wiedzą. Paula jest w ciąży. Tada!
<laughs> Tak. Ciąża zmienia człowieka. Nigdy słodyczy nie lubiłam.
Może zawsze w ciąży byłem.
<laughs> Arek mówi, że może zawsze był w ciąży. <laughs> Ubieramy się i idziemy na spacerek.
Chodź już, chodź.
No, wyszło trochę słońca i to nas zmotywowało do wyjścia na spacerek. Ale i mamy cel, bo idziemy do Decathlonu. No dobra, skoro już ogłosiłam, że jestem w ciąży, to powiem, w którym jestem miesiącu. Jestem w piątym miesiącu ciąży, zaczyna się 17 tydzień. No i mogę teraz pokazać, co dostałam wczoraj od Jelly na prezent, bo w ostatnim vlogu tego nie pokazałam. Ukryłam trochę to, co dostałam, bo dostałam dwie książki, ale już mogę powiedzieć, są to książki Mamy dla mamy. I tutaj mamy tom pierwszy o ciąży, jak przygotować się na życiową rewolucję. Więc ta książka jest na teraz i na kolejne miesiące, a tutaj mamy tom drugi, macierzyństwo, jak to się teraz robi, więc to już na późniejszy okres. Dobra, pokazuję dwie takie książki. Jestem bardzo zadowolona z prezentu. Ogólnie ostatnio jakoś tak dużo mam lektur do czytania. Właśnie wspominałam, że muszę skończyć tą książkę Jak mniej myśleć, żeby zacząć nowe książki i nowe książki to już wszystkie są z tematu ciąża i wychowywanie dziecka i takie tam. A tutaj jest moje Bobo. Mały Bobo! Mały Bobo tam jest. <laughs> No, ciekawe, ciekawe, czy chłopiec, czy dziewczynka. Tego jeszcze nie wiemy. Dowiemy się za Za miesiąc? Jakoś tak. Także no, nie możemy się doczekać.
Hejka, witam się z Wami 21 grudnia, mamy wtorek. Ja zaczynam dzień od dużego kubka kawki z rana, trzeba się jakoś pobudzić. I mimo że dzisiaj słoneczny dzionek, zaraz Wam pokażę, jakie słoneczko mamy, to jednak energii brak.
Takiego bezchmurnego nieba jak dziś nie było od bardzo dawna, więc trzeba to uwiecznić. 21 grudnia, taki słoneczny dzionek. Hejka, mimo że dzisiaj słońce i ładnie, to ja nie czuję się najlepiej. Od rana bolała mnie głowa, teraz po kawie jest troszkę lepiej. Założyłam dzisiaj wesoły sweterek w kwiatuszki. I pokażę mój brzuszek. Tutaj widać. No, czuję się już grubsza. Muszę właśnie się zważyć, bo moja waga stała w miejscu przez pierwsze 3-4 miesiące ciąży, a jeszcze się nie ważyłam. W sumie od 2 tygodni chyba, bo ostatni raz u ginekologa byłam jakoś tak około 2 tygodni temu i wtedy właśnie stawałam na wagę, więc było bez zmian. Cały czas 55. Zobaczymy jak teraz. Teraz jestem w ubraniu, ale w sumie może zobaczę. Byłam teraz na wadze, przytyłam, tak czułam po prostu. 1,5 kilograma więcej mi pokazuje. Teraz jestem w ubraniu. W sumie jak byłam u pani ginekolog te 2 tygodnie temu, to też ważyłam się w ubraniu, ale no czuję to w kościach, że przytyłam, więc okej, zgadza się wszystko. <laughs> Myślałam, że może kilogram więcej, ale półtorej, no dobra. W sumie to też takie śmieszne, że nie miałam tego brzuszka, nie miałam i w ciągu 2 tygodni mi nagle tak wystrzelił i rzeczywiście już teraz ten brzuszek jest widoczny. Ale okej.
Jak tak sobie z Arkiem gadamy, to mówimy sobie, że kurczę, ten 2021 to był taki dobry rok. Najpierw nasz ślub w maju, później podróż poślubna do Albanii, wakacje, w wakacje było dużo pracy akurat, ale też było fajnie, było kilka wyjazdów. Potem zdecydowaliśmy się na kupno domu, kupiliśmy dom, potem dowiedzieliśmy się, znaczy to właściwie zgrało się strasznie w czasie, bo my jak kupowaliśmy, jak już byliśmy zdecydowani na kupno domu, już chyba jechaliśmy podpisywać umowę, to dzień wcześniej dowiedzieliśmy, 2 dni wcześniej dowiedzieliśmy się o ciąży, jakoś tak to było właśnie, więc to też była taka niesamowita radość. No i rok się kończy, wszystko się układa po naszej myśli i no ja czuję taką wdzięczność, bo to był naprawdę dobry rok, taki pełen pozytywnych zmian. No naprawdę ja jestem bardzo zadowolona ze swojego życia, z tego jak jest tu i teraz i nie chciałabym niczego zmieniać na ten moment. Jest super. <laughs> Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Tego sobie też życzę na nowy rok. No. W ogóle fajnie, że udało się nagrywać vlogmasa przez te wszystkie dni grudnia, bo powiem Wam, że miałam taki kryzys już, że było ciężko i tak myślałam, może przerwać, może ten, ale nie, w tym roku sobie naprawdę postanowiłam i cieszę się, że się udało. Dobra, będę kończyć tego vloga dzisiaj tak krótko, bo głównie chciałam powiedzieć o tym właśnie, że jestem w ciąży, poinformowałam Was, bardzo się cieszę i tyle. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzu. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!